Nasze życie jest tworem naszych myśli. Te słowa Marka Aureliusza, stoickiego filozofa i cesarza, kryją w sobie niezwykłą mądrość, która mimo upływu wieków pozostaje niezwykle aktualna. Pokazują one, że to, jak postrzegamy świat i reagujemy na trudności, ma fundamentalne znaczenie dla naszego szczęścia, spokoju ducha oraz ogólnego poczucia sensu istnienia. Stoicka filozofia, która tak bardzo inspirowała Aureliusza, zachęca nas do introspekcji, do zgłębiania własnych myśli i emocji, a także do świadomego kształtowania naszego wewnętrznego świata. To właśnie w tej wewnętrznej przemianie leży klucz do bardziej harmonijnego życia. Odrzucenie tego, co niepotrzebne i szkodliwe, to nie akt rezygnacji, lecz droga ku wolności i wewnętrznej równowadze. Przedstawiam Ci dziesięć rzeczy, które warto cicho i zdecydowanie usunąć ze swojego życia, by odnaleźć większy spokój, prostotę i sens. Te kroki to nie tylko praktyczne wskazówki, ale także zaproszenie do głębszej refleksji i otwarcia się na transformację. Zaczynajmy tę podróż ku mądrości i wewnętrznemu spokojowi. Tłumaczenie się przed tymi, którzy nas zranili. Nie każda krzywda wymaga wyjaśnień, a nie każdy, kto nas zranił, zasługuje na nasze słowa. Tłumaczenie swoich wyborów ludziom, którzy zadali nam ból, często prowadzi do dalszego cierpienia i utraty energii. Marek Aureliusz radził, najlepsza zemsta to być innym niż ten, kto wyrządza krzywdę. To zdanie przypomina nam, że zamiast angażować się w bezowocne rozmowy, warto skierować swoją energię na budowanie lepszego siebie. Milczenie w takich sytuacjach bywa najpotężniejszym narzędziem ochrony spokoju ducha. Uczmy się wybierać ciszę jako wyraz siły, nie słabości. Porzucenie niepotrzebnych celów. Wielu z nas goni za celami, które z czasem tracą na znaczeniu. Społeczne oczekiwania, presja otoczenia czy dawne ambicje mogą sprawić, że realizujemy marzenia, które w rzeczywistości nie należą do nas. Seneka pisał, życie jest długie, jeśli właściwie je wykorzystamy. Rezygnacja z celów, które nie wnoszą wartości do naszego życia, to akt odwagi i dojrzałości. Skup się na tym, co naprawdę rezonuje z twoimi wartościami i pragnieniami. Pamiętaj, że jakość życia mierzy się nie liczbą osiągnięć, lecz ich autentycznością. Powstrzymanie się od nadmiernego dzielenia się szczegółami. Nie wszystko, co dzieje się w naszym życiu, powinno być przedmiotem publicznej dyskusji. Media społecznościowe, plotki i ciągła potrzeba uzewnętrzniania się sprawiają, że tracimy poczucie intymności i prywatności. Marek Aureliusz zauważył, masz kontrolę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi.
Wybór, co i z kim się dzielimy, to wyraz mądrości i troski o wewnętrzny spokój. Czasami warto zatrzymać niektóre sprawy tylko dla siebie. Nie podnoś głosu w gniewie. Gniew bywa reakcją na frustrację, ale rzadko prowadzi do konstruktywnych rozwiązań. Krzyk, choć może wydawać się wyrazem siły, w rzeczywistości często odsłania naszą bezradność. Heraklit mówił, harmonia to największa cnota. Zamiast podnosić głos, warto skupić się na uspokojeniu emocji i poszukiwaniu rozwiązania z pozycji spokoju i jasności umysłu. Cisza i przemyślane słowa mają znacznie większą moc niż wybuch gniewu. Powstrzymaj się od rozpowszechniania negatywnych opinii o innych. Krytykowanie innych może być kuszące, zwłaszcza gdy czujemy się przez nich skrzywdzeni lub rozczarowani. Jednak negatywne mówienie o innych szkodzi nie tylko im, ale także nam samym. Każda negatywna opinia to dodatkowy ciężar, który obciąża nasze serce i umysł. Zamiast tego wybierz empatię i próbę zrozumienia. Jak powiedział Epiktet, każdy człowiek zmaga się z własnymi trudnościami. Pamiętaj, że cisza i życzliwość są zawsze lepszym wyborem. Korzystaj z mediów społecznościowych z rozwagą. Media społecznościowe mogą być narzędziem inspiracji, ale również źródłem stresu i porównań. Godziny spędzane na scrollowaniu często odbierają nam czas, który moglibyśmy przeznaczyć na rzeczy naprawdę wartościowe. Zadaj sobie pytanie, czy to, co widzę w mediach społecznościowych, wzbogaca moje życie? Ogranicz korzystanie z nich, a odzyskasz czas i przestrzeń na autentyczne relacje oraz osobisty rozwój. Nie szukaj aprobaty u innych. Twoja wartość nie zależy od tego, jak postrzegają cię inni ludzie. Szukanie uznania za wszelką cenę prowadzi do utraty własnej tożsamości. Zaufaj sobie i swoim zasadom. To one powinny być twoim kompasem. Marek Aureliusz pisał: żyjesz tylko teraz, w tej krótkiej chwili. Przestań się martwić o to, co myślą inni. Zaakceptuj swoje niedoskonałości. Dążenie do perfekcji to pułapka, która zamiast dawać satysfakcję, prowadzi do frustracji. Uświadom sobie, że niedoskonałość to naturalna część życia. Akceptacja własnych słabości to wyraz odwagi i dojrzałości. Zamiast gonić za nierealnymi standardami, skup się na byciu autentycznym. Wybaczaj sobie i innym gniew i żal to ciężary, które trzymamy sami. Wybaczenie to nie oznaka słabości, lecz akt wyzwolenia się od przeszłości. Wybaczając, otwierasz się na nowe możliwości i dajesz sobie szansę na spokój.
Albert Camus przypominał: nie można być wolnym, jeśli ciągle nosisz w sobie przeszłość. Podsumowanie. Każdy dzień to szansa na świadome kształtowanie swojego życia. Odrzuć to, co nieistotne i skoncentruj się na tym, co naprawdę ważne. Twój spokój, szczęście i harmonia są w twoich rękach. Zacznij od swoich myśli, a reszta podąży za nimi. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Mam nadzieję, że te dziesięć zasad zainspirowało was do refleksji i pomoże wam wprowadzić więcej spokoju i harmonii do waszego życia. Wasze myśli kształtują waszą rzeczywistość, a każdy krok ku świadomemu życiu ma ogromne znaczenie. Chciałbym jednak poznać wasze spojrzenie na ten temat. Jakie zasady stosujecie w swoim życiu, by odnaleźć równowagę? Może jest coś, co chcielibyście dodać do tej listy? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Każdy komentarz jest dla mnie niezwykle cenny, bo to dzięki wam mogę tworzyć treści, które odpowiadają na wasze potrzeby. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie mój kanał. W ten sposób nie przegapicie kolejnych materiałów, które mogą pomóc wam w świadomym budowaniu lepszego życia. Pamiętajcie, wasz głos się liczy, a każdy komentarz to krok w stronę lepszego dialogu między nami. Czekam na wasze myśli i opinie. Nie krępujcie się, napiszcie coś od siebie już teraz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nasze życie to suma myśli, decyzji i działań, które codziennie podejmujemy. To, jak postrzegamy świat oraz sposób, w jaki reagujemy na jego wyzwania, kształtuje nasze doświadczenia i determinuje poziom wewnętrznego spokoju. Marek Aureliusz, jeden z najsłynniejszych stoickich filozofów i cesarz Rzymu, trafnie zauważył, że źródło szczęścia i harmonii znajduje się w naszym wnętrzu. Jego słowa, choć powstały tysiące lat temu, są niezwykle aktualne w dzisiejszym świecie pełnym presji, niepokoju i natłoku informacji. Filozofia stoicka zachęca nas do introspekcji, uczy akceptacji tego, czego nie możemy zmienić oraz pokazuje, jak świadomie kształtować nasz wewnętrzny świat. To dzięki niej możemy porzucić niepotrzebne ciężary, które odciągają nas od życia w zgodzie z samym sobą. Prostota, harmonia i równowaga nie są jedynie abstrakcyjnymi ideałami. Można je osiągnąć krok po kroku, eliminując to, co nas ogranicza. Oto dziesięć zasad, które pomogą ci spojrzeć na życie z nowej perspektywy i wprowadzić do niego więcej spokoju, sensu oraz autentyczności.
Nie tłumacz się każdemu ze swoich decyzji. Nie każdy zasługuje na dostęp do twoich myśli, motywacji czy wyborów, zwłaszcza osób, które w przeszłości cię zraniły. Tłumaczenie swoich działań każdemu, kto kwestionuje twoje decyzje, to marnowanie cennej energii. Niektóre rzeczy powinny pozostać tylko twoją sprawą. Jak mawiał Marek Aureliusz, najlepsza zemsta to nie naśladować tych, którzy wyrządzili ci krzywdę. Zamiast wdawać się w niepotrzebne rozmowy i próby uzasadniania swojego postępowania, skieruj swoją uwagę na budowanie siły wewnętrznej i rozwój osobisty. Twoje decyzje są twoją odpowiedzialnością, a nie przedmiotem cudzej oceny. Skoncentruj się na celach, które są naprawdę twoje. Wielu z nas realizuje cele, które zostały nam narzucone przez społeczeństwo, rodzinę lub środowisko. Pogoń za sukcesem w cudzych oczach często kończy się wypaleniem i poczuciem pustki. Aby żyć autentycznie, warto zadać sobie pytanie, czy to, co robię, naprawdę mnie uszczęśliwia. Seneka, inny stoicki mędrzec, przypominał, nie mamy zbyt mało czasu, lecz zbyt wiele go marnujemy. Redefiniowanie swoich celów, porzucenie tego, co nie przynosi radości i spełnienia, to akt odwagi i wyraz miłości do siebie. Wybierając mniej, możesz zyskać więcej. Więcej spokoju, autentyczności i przestrzeni na rzeczy, które mają prawdziwą wartość. Doceniaj ciszę i intymność. W dzisiejszych czasach, gdy media społecznościowe kuszą nas możliwością dzielenia się każdym aspektem naszego życia, coraz trudniej zachować coś tylko dla siebie. Tymczasem zachowanie intymności i selektywność w dzieleniu się swoimi przeżyciami to wyraz troski o siebie. Jak mawiał Marek Aureliusz, masz kontrolę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Cisza może być formą mądrości, pozwalającą ci ochronić twój spokój ducha przed nadmiernym wpływem zewnętrznych opinii i presji. Zamień gniew na opanowanie. Gniew to emocja, która często prowadzi do nieprzemyślanych działań i słów, które później żałujemy. Zamiast pozwalać, by emocje brały nad tobą górę, naucz się je obserwować i akceptować, zanim zareagujesz. Heraklit powiedział kiedyś, harmonia pochodzi z różnic, a nie z chaosu. Twój spokój w obliczu konfliktu to nie oznaka słabości, lecz dowód wewnętrznej siły. Pamiętaj, że twoje reakcje są twoim wyborem. Unikaj krytykowania innych. Każdy człowiek zmaga się z własnymi trudnościami, których nie jesteśmy w stanie dostrzec. Krytyka, nawet ta wypowiadana w myślach, oddala nas od innych i zabiera energię, którą moglibyśmy poświęcić na własny rozwój. Epiktet, stoicki filozof, mawiał: Nie sądź innych, zanim nie przeżyjesz ich życia. Zamiast oceniać, spróbuj okazać empatię i zrozumienie. Życzliwość zawsze prowadzi do głębszych, bardziej wartościowych relacji. Przestań porównywać się do innych. Porównywanie swojego życia do cudzych osiągnięć to jedna z najczęstszych przyczyn niezadowolenia. Każdy człowiek ma własną ścieżkę, tempo i cele. Twoje życie jest unikalne, nie mierz go cudzymi standardami. Epiktet mawiał, skup się na tym, co możesz kontrolować, a nie na tym, co jest poza twoim wpływem. Zamiast patrzeć na innych, skoncentruj się na własnym rozwoju i ciesz się swoimi sukcesami, nawet jeśli wydają się małe. Twoje myśli kształtują twoje życie. Otwórz się na prostotę i harmonię. Wszystko, co widzimy i czego doświadczamy, jest odbiciem naszego wnętrza. Nasze myśli tworzą rzeczywistość, a to, jak podchodzimy do wyzwań, zależy wyłącznie od nas. Choć filozofia stoicka wywodzi się ze starożytności, jej przesłanie jest niezwykle aktualne w świecie pełnym chaosu i presji. Stoicyzm przypomina nam, że szczęście jest wewnętrznym wyborem, a nie rezultatem zewnętrznych okoliczności. Prostota życia i eliminacja zbędnych obciążeń otwierają drzwi do głębokiego spokoju ducha. Oto dziesięć praktycznych wskazówek, jak oczyścić umysł i odnaleźć równowagę. Nie mierz swojej wartości miarą innych. Nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, by poczuć swoją wartość. Zamiast szukać uznania u innych, skoncentruj się na budowaniu relacji z samym sobą. Twoje wartości i przekonania powinny wyznaczać kierunek, a nie oczekiwania społeczne. Pielęgnuj autentyczne cele. Życie jest zbyt krótkie, by ścigać się za czymś, co nie ma dla ciebie znaczenia. Zastanów się, które cele są naprawdę twoje, a które narzuciło ci otoczenie. Czasem mniej znaczy więcej, szczególnie gdy chodzi o spełnienie. Doskonałość to mit, perfekcjonizm może stać się twoim największym wrogiem. Dążenie do ideału często prowadzi do wypalenia i niezadowolenia. Daj sobie przestrzeń na niedoskonałości i ucz się z błędów. To one budują twoją siłę. Zamień krytykę na empatię. Krytykowanie innych to strata energii. Nie znamy pełnej historii ludzi, których oceniamy. Zamiast tworzyć dystans, spróbuj okazać zrozumienie.
Budowanie mostów jest zawsze lepsze niż stawianie murów. Uwolnij się od iluzji mediów społecznościowych. Świat wirtualny często pokazuje jedynie wyidealizowaną wersję rzeczywistości. Ogranicz czas spędzany online i poświęć go na rozwijanie realnych relacji i pasji. Życie dzieje się poza ekranem. Nie walcz z tym, na co nie masz wpływu. Nie wszystko jest w twojej mocy i to jest w porządku. Skup swoją energię na tym, co możesz zmienić i zaakceptuj to, czego nie da się kontrolować. Ta akceptacja to pierwszy krok ku wolności. Mądrość rodzi się z ciszy. Nie każde pytanie wymaga natychmiastowej odpowiedzi, a czasem milczenie mówi więcej niż słowa. Daj sobie czas na refleksję, zanim zareagujesz. Cisza może być twoją największą siłą. Wybaczenie to klucz do lekkości. Żal i gniew to emocjonalne ciężary, które nie pozwalają ruszyć naprzód. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia, ale wyzwolenie się od przeszłości. Otwórz drzwi do nowych możliwości. Żyj tu i teraz. Najważniejsze chwile dzieją się w teraźniejszości. Zatrzymaj się, oddychaj i doceniaj to, co masz. Codzienne drobiazgi mogą przynieść największą radość, jeśli tylko dasz sobie szansę je zauważyć. Znajdź chwilę na introspekcję. W świecie pełnym pośpiechu warto od czasu do czasu zatrzymać się i zadać sobie pytanie: czy to życie, które prowadzę, naprawdę mnie cieszy? Regularne spojrzenie w głąb siebie pomaga odnaleźć prawdziwy sens i priorytety. Podsumowanie. Nasze życie zależy od tego, co myślimy i czujemy. Wybierając prostotę, akceptację i świadome decyzje, otwieramy się na pełniejsze, spokojniejsze istnienie. Twoje myśli są kluczem. Od ciebie zależy, jaką rzeczywistość dzięki nim zbudujesz. Używaj mediów społecznościowych świadomie. Media społecznościowe mogą być zarówno źródłem inspiracji, jak i przyczyną stresu. Scrollowanie godzinami przez cudze życie, porównywanie się do idealnych zdjęć czy angażowanie się w internetowe konflikty to droga donikąd. Zadaj sobie pytanie, czy to, co widzę w mediach społecznościowych, wnosi wartość do mojego życia? Używaj ich mądrze, z umiarem, a zyskasz więcej czasu na prawdziwe, autentyczne relacje i doświadczenia. Przestań szukać aprobaty innych. Ludzie zawsze będą mieli swoje opinie, ale to, co naprawdę się liczy, to twoja wierność własnym zasadom i przekonaniom. Szukanie aprobaty u innych to pułapka, która prowadzi do utraty własnej tożsamości. Marek Aureliusz mówił, nie pozwól, aby opinia innych kierowała twoim życiem.
Twoja wartość nie zależy od tego, co myślą o tobie inni. Prawdziwa wolność to życie w zgodzie z samym sobą. Odpuść sobie perfekcjonizm. Perfekcjonizm to nieustanne dążenie do niemożliwego ideału, który zamiast dawać satysfakcję, często prowadzi do frustracji i poczucia porażki. Życie nie musi być doskonałe, by miało sens. Akceptacja własnych niedoskonałości to akt odwagi i samoakceptacji. Bycie autentycznym jest znacznie cenniejsze niż bycie idealnym. Wybacz sobie błędy z przeszłości. Każdy z nas popełnia błędy, ale to, co z nimi zrobimy, definiuje naszą przyszłość. Żal i poczucie winy mogą stać się ciężarem, który nas paraliżuje. Albert Camus mawiał, wolność zaczyna się w chwili, gdy bierzesz odpowiedzialność za swoje życie. Wybaczenie sobie to nie zapomnienie, lecz nauka i decyzja o niepowtarzaniu przeszłych błędów. Podróż ku prostszemu, spokojniejszemu życiu zaczyna się od cichych, ale zdecydowanych zmian. Wyrzuć to, co zbędne, a otworzysz się na prawdziwą wolność i szczęście. Niech każdy krok na tej drodze prowadzi cię ku wewnętrznej harmonii i mądrości. Nasze myśli kształtują nasz świat. Filozofia spokoju i prostoty. Życie jest odbiciem naszych myśli. To prosta, a zarazem głęboka idea, która od wieków inspiruje ludzi poszukujących wewnętrznej harmonii. Choć słowa Marka Aureliusza mogły powstać w starożytności, ich przesłanie pozostaje niezwykle aktualne. Świat wokół nas zmienia się w zawrotnym tempie, jednak to, jak postrzegamy rzeczywistość i jak reagujemy na wyzwania, zależy w pełni od nas samych. Filozofia stoicka, która stała się fundamentem myśli Aureliusza, uczy, że szczęście pochodzi z wnętrza, a nie ze świata zewnętrznego. Skłania nas do refleksji nad tym, co jest właściwie ważne i do eliminacji tego, co zbędne. Oto dziesięć rzeczy, które warto przemyśleć i odrzucić, aby otworzyć drzwi do prostszego i spokojniejszego życia. Przestań szukać uznania u innych. Zależność od opinii innych to jak oddanie steru swojego życia w obce ręce. Prawdziwa wolność zaczyna się w momencie, gdy akceptujesz siebie takim, jakim jesteś, bez potrzeby uzyskania aprobaty innych. Uczyń swoje zasady i wartości drogowskazem, zamiast podążać za oczekiwaniami społecznymi. Wyeliminuj zbędne cele. Współczesny świat wymaga od nas nieustannego osiągania kolejnych celów, ale czy wszystkie one są naprawdę twoje? Zadaj sobie pytanie, co naprawdę daje ci spełnienie, a co jest jedynie odbiciem presji otoczenia. Mniej celów oznacza więcej przestrzeni na to, co autentycznie ważne.
Porzuć perfekcjonizm. Perfekcjonizm jest iluzją, która zamiast motywować, często prowadzi do frustracji. Akceptacja własnych niedoskonałości to nie oznaka słabości, lecz dowód odwagi i samoświadomości. Działaj najlepiej, jak potrafisz, ale pozwól sobie na błędy. Powstrzymaj się od krytykowania innych. Każdy z nas zmaga się z własnymi trudnościami, których często nie widzimy. Krytykowanie innych buduje mur zamiast mostów i odwraca twoją energię od własnego rozwoju. Wybierz życzliwość zamiast osądzania. Ogranicz czas w mediach społecznościowych. Media społecznościowe mogą być narzędziem inspiracji, ale również źródłem niepotrzebnego stresu i porównań. Korzystaj z nich świadomie i z umiarem, a zyskasz więcej czasu na budowanie prawdziwych relacji i osobistych doświadczeń. Zrezygnuj z walki o to, czego nie możesz zmienić. Nie wszystko w życiu jest pod naszą kontrolą. Stoicy uczą nas, by zaakceptować to, co nieuniknione i skupić się na tym, co możemy zmienić. Twoja energia jest cenna. Kieruj ją tam, gdzie ma znaczenie. Naucz się wybierać milczenie. Nie każda sytuacja wymaga odpowiedzi, a milczenie może być potężnym narzędziem ochrony twojego spokoju ducha. Kiedy emocje biorą górę, zatrzymaj się i daj sobie czas na przemyślenie odpowiedzi. Mądrość zaczyna się od refleksji. Odpuść gniew i żal. Gniew i żal to ciężar, który nosimy sami. Wybaczenie, zarówno sobie, jak i innym, jest aktem wyzwolenia. Nie oznacza zapomnienia, ale pozwala iść dalej, bez zbędnego bagażu emocjonalnego.